Zupełnie nadzwyczajna kasta ludzi. Kasta, kasta, kasta.
Miłosz Kłeczek, dobry wieczór. To jest program Kasta. Program o tym, jak ludzie, którzy powinni stać na straży prawa, a sami nazwali się nadzwyczajną kastą, w zwyczajny sposób łamią prawo. Dziś opiszemy taki właśnie przypadek. Kompletnie pijana prowadziła samochód, spowodowała kolizję. Jak mówią świadkowie, prawie potrąciła matkę z dzieckiem. Zatrzymana niemal na gorącym uczynku, do tej pory nie usłyszała wyroku, choć od zdarzenia minęło dziesięć miesięcy. Dlaczego to tyle trwa? Czy sędziom wolno więcej niż zwykłym obywatelom?
Sędzia, no, jest jedno, jedna mafia.
Nikt nie powinien jechać pod wpływem alkoholu, siąść za kierownicę, a tym bardziej sędzia.
Nie powinien się w ogóle z domu ruszać przy takiej ilości promili.
Marzec ubiegłego roku. Centrum Zawiercia. Jadące zygzakiem auto uderza w drzewo, po czym kontynuuje jazdę. Za kierownicą sędzia sądu rejonowego w Zawierciu Małgorzata M N. Jeden z przechodniów alarmuje służby. Świadkiem zdarzenia jest także lokalny dziennikarz.
Przejeżdżałem przez Zawiercie w okolicach Bazyliki, no i widziałem samochód, który stoi na poboczu, jest częściowo rozbity, jest kilka radiowozów policji przy nim. Co mówią świadkowie, o mało co mogło dojść do prawdziwej tragedii. Sprawiała wrażenie, jakby pierwszy raz w życiu jechała samochodem. Nie ogarniała sprzęgła, skręcała używając dwóch pasów i o mało nie przejechała mamy z dzieckiem.
Policja została poinformowana przez innego uczestnika ruchu, że o godzinie trzynastej ulicami miasta porusza się pojazd, który nie pilnuje toru ruchu, który porusza się bardzo niebezpiecznie.
Badanie wykazało, że kobieta miała w organizmie ponad trzy promile alkoholu. Podczas tych czynności ustalili policjanci również, że kobieta jest sędzią sądu rejonowego.
Dotychczas była ona osobą o nieposzlakowanej opinii,
Monika Jurek-Dziuba, prezes Sądu Rejonowego w Zawierciu.
bardzo dobrą sędzią merytorycznie, z długim doświadczeniem zawodowym. Zawsze jej orzeczenia były wydawane w sposób bardzo profesjonalny, merytoryczny.
No jednak zawód zobowiązuje. To sędzia jest, który ma czuwać nad tym wszystkim i, i być odpowiedzialny.
Jest to osoba po prostu publiczna i powinna dawać przykład innym.
Po zdarzeniu niezwłocznie podjęłam decyzję o odsunięciu pani sędzi od czynności służbowych, a następnie decyzją sądu dyscyplinarnego sędzia została zawieszona w czynnościach służbowych. Nie pełni obowiązków sędziego w chwili obecnej.
Sąd dyscyplinarny podjął uchwałę o zawieszeniu sędzi. W uchwale nie było jednak mowy o zawieszeniu zarobków.
To zawieszenie trwa do zakończenia postępowania dyscyplinarnego. Jeśli udowodnione zostanie, że taki czyn rzeczywiście miał miejsce,
Robert Kirejew, rzecznik prasowy Sądu Apelacyjnego w Katowicach.
należy liczyć się z najpoważniejszymi konsekwencjami służbowymi, czyli z wydaleniem z zawodu orzeczonym w formie kary dyscyplinarnej.
Wygląda na to, że zatrzymanie przez policję niemal na gorącym uczynku to dla koleżanek i kolegów sędzi M N za mało, by przesądzać o winie.
Myślę, że wiele różnych spraw nałożyło się na tą sytuację, na to zdarzenie, do którego doszło. Będzie to podlegać ocenie w prowadzonym przeciwko pani sędzi postępowaniu.
Nie jest mi znane bliżej tło tego zdarzenia. Pani sędzia nie brała udziału w posiedzeniu sądu dyscyplinarnego, który podejmował uchwałę naszego sądu katowickiego, a to ze względu na to, że przebywała zarówno w czasie czynu, jak i wówczas na zwolnieniu lekarskim. Być może to właśnie będzie okoliczność, która także powinna być uwzględniana w trakcie postępowań dotyczących pani sędzi.
Chciałabym, żeby był karany tak samo jak każdy obywatel, bo normalnym ludziom się tego nie wybacza. Każdy, ktokolwiek jeździ po pijanemu, to jest bandyta.
Każdy człowiek, który jeździ pod wpływem alkoholu, jest do likwidacji.
Do likwidacji się nie mówi.
Proszę, oczywiście, likwidacji. Likwidacji znaczy zamknąć go, siedzieć, kurczę, i dać jako przykład, jak co nie, czego nie powinien robić.
Kara, zabranie prawa jazdy do, i też kara jakaś musi być, to duża kara.
Próbowaliśmy dotrzeć do pani sędzi. Jednak z rozmowy z sąsiadką wynika, że nie przebywa w miejscu zamieszkania. Od zdarzenia minął niemal rok. Jednak sędzia do tej pory nie usłyszała wyroku. Prokurator z postawieniem zarzutów musiał czekać na zgodę sądu dyscyplinarnego.
Wydział Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej właśnie w tej sprawie skierował do Sądu Rejonowego w Zawierciu akt oskarżenia przeciwko sędzi Małgorzacie M N, oskarżając ją o kierowanie pojazdem mechanicznym w ruchu lądowym w stanie nietrzeźwości.
Nawet w sprawach tak oczywistych sędzia nie może być zatrzymany ani pociągnięty do odpowiedzialności karnej bez zezwolenia sądu dyscyplinarnego. W przypadku zwykłego kierowcy takich procedur nie ma.
Dopiero tydzień temu Wydział Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej skierował do sądu akt oskarżenia przeciwko sędzi Małgorzacie M N, która prowadziła samochód mając ponad trzy promile alkoholu we krwi. Kobiecie grozi kara do dwóch lat pozbawienia wolności. A naszym gościem w studiu jest podkomisarz Antoni Rzeczkowski, Komenda Główna Policji. Dobry wieczór. Panie komisarzu, jakie są procedury, jeśli policja zatrzyma pijanego kierowcę, osobę cywilną? Jaka, jakie są procedury, kiedy zostanie zatrzymany sędzia, którego chroni immunitet?
Jeżeli do kontroli drogowej zostanie zatrzymana osoba, która nie posiada immunitetu, wówczas policjanci poddają tę osobę badaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. W przypadku spotkania się z odmową, wówczas ta osoba jest zabierana do placówki służby zdrowia, gdzie jest od niej pobierana krew, nawet wbrew woli tej osoby.
Kiedy zatrzymany jest sędzia, który ma immunitet, którego chroni ten immunitet, jak policja może postępować, co może zrobić?
Jeżeli mówimy o immunitecie sędziowskim czy też prokuratorskim, w momencie gdy policjant ustali, że osoba zatrzymana do kontroli posiada tego typu immunitet, musi poinformować za pośrednictwem dyżurnego prezesa sądu właściwego względem miejsca prowadzonych czynności, również prezesa sądu apelacyjnego. I te czynności wyglądają później praktycznie tak samo. Mamy uniemożliwić dalszą jazdę tej osoby, dążyć do tego, żeby zabezpieczyć odpowiedni materiał dowodowy.
Ale nie można niezwłocznie zatrzymać takiego sędziego.
Mówimy tutaj o działaniu w ramach kodeksu postępowania karnego czynności niecierpiących zwłoki. Ta osoba, jeżeli odmówi poddania się badaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu, może być również doprowadzona do placówki służby zdrowia, może być od niej również pobrana krew i tak się dzieje. Jedyna różnica polega na tym, że tutaj sędzia, prezes sądu może, pod, może policjantom powiedzieć, że takich czynności przeprowadzić nie możemy.
Panie komisarzu, co jeżeli prezes sądu nie zgodzi się na takie czynności?
Wówczas policjanci takiego pobrania krwi przeprowadzić nie mogą. Mają obowiązek wówczas zabezpieczyć pojazd, zabezpieczyć kluczyki, tak żeby dalej ta osoba tym pojazdem nie mogła się poruszać.
Dziękuję serdecznie za rozmowę w tym temacie. Podkomisarz Antoni Rzeczkowski, gościem programu Kasta, Komenda Główna Policji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobranoc.
A my cały czas dostajemy od Państwa listy. Wkrótce historia pana Ryszarda Gasparskiego.
Ta sytuacja ciągnie się do dzisiaj, bo przez dwadzieścia lat sprawy, sprawa jest niewyjaśniona. To jest trauma, którą się pamięta do końca życia. Ja po prostu po czterech latach, po czterech miesiącach tatę, jak odbierałam ja z tej Łęczycy, to był zupełnie nie ten człowiek. Przez cztery miesiące to był po prostu wrak człowieka. No potraktowali go, przepraszam, ale muszę to powiedzieć, jak zwierzę, zaszczute i nie dając żadnej możliwości obrony.
Zapraszamy na jutro na dwudziestą pierwszą na piątkowe wydanie programu Kasta rozszerzone o debatę w studiu. Polecam, tylko w T V P Info. Do zobaczenia.